Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry.
W dniu wczorajszym odbyła się konferencja prasowa, w której uczestniczył wiceprezes Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, pan Artur Michalski. Przekazał dla koła bardzo ważną e, informację.
Tak, zgadza się. Przekazał pan prezes bardzo ważną informację dla mieszkańców miasta i, i przyszłości naszego miasta. Otóż poinformował nas wszystkich, że wniosek naszej spółki ciepłowniczej o wykonanie drugiego odwiertu geotermalnego i budowę ciepłowni geotermalnej przeszedł bardzo ważny etap merytoryczny, techniczny. To znaczy, że jesteśmy o niewielki krok od zrealizowania bardzo ważnej dla naszego miasta inwestycji, która, no, śmiem powiedzieć, zadecyduje o przyszłości naszego miasta. Jest to inwestycja, która oczywiście głównym jej celem jest zmniejszenie emisji C O dwa, ale ona skutkuje pewnymi innymi pozytywnymi rzeczami dla naszego miasta. Przede wszystkim możliwy będzie rozwój s-, s-, turystyki i rekreacji. Wiadomo, z czym jest związane, związana geotermia, jak również to, że spółka dzięki temu, że nie będzie musiała kupować zgód na emisję C O dwa oraz węgla do opalania, zaoszczędzi, zaoszczędzi pewne kwoty środków, które można będzie przeznaczyć dla miasta, mieszkańców, y, również na y, inwestycje. W najbliższych, jak powiedział pan prezes, nawet może to być w dniach, tygodniach, oczekujemy y, oficjalnego rozstrzygnięcia konkursu na dofinansowanie, ponieważ został jeszcze praktycznie ostatni etap, to jest ocena merytoryczna, y, finansowa.
E, Panie burmistrzu, czyli podsumowując, wniosek został pozytywnie oceniony, prace idą do przodu, także nie pozostaje nic innego, jak życzyć powodzenia w dalszych działaniach związanych z geotermią.
Tak. Y, tak. Y, pragnę jeszcze powiedzieć również, że nasza spółka jest już w pełni gotowa do realizacji tej inwestycji. Posiada wszystkie niezbędne grunty albo na własność, albo w dzierżawie od miasta Koła. Także czekamy tylko na tą pozytywną, ostateczną informację o dofinansowaniu i nasza spółka rusza z budową ciepłowni geotermalnej dla mieszkańców i miasta Koła.
Dla Kolskich Faktów wywiadu udzielił burmistrz miasta Koła doktor Krzysztof Witkowski. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.